<laughs> Zostaw mnie, kurwa.
Co jest Zawór?
Syf mi wyskoczył z tego snu. Pomyślałem o tobie, Anno. Nie zostawaj z bazarem, z tym ciulem. Pomyśl o tym pięknym wieczorem, jak żeśmy się kąpali na Pławnowicach, jak mi prawie na chuju sterczałaś. Byłaś taka lekka i taką nimfą byłaś, Anno. Otwieram oczy dla ciebie, kotku mój. Czemu z niego jest taki chuj? Anno, kocham cię dalej, ale idę na wakacje do Tokio, jadę sobie. Bardzo cię kocham, laleczko moja. I zostaw tego chuju w spokoju. Dla ciebie tak wyję. Moja Anno kochana, przynosisz mu kurwa żarcie z domu, bo to kurwa nawet jajecznic nie umie usmażyć. Ale tylko może marzyć o tobie. Ja o tobie marzę. U mnie miałaś wszystko, oprócz petów kurwa, ale piwo miałaś tyle, że mogłaś się kąpać. Dedykacja dla Anny Mazur. Jesteś jebnięty kurwa, pójdź.